No przerosło to jakby mnie, jeśli chodzi o takie, też nie, nie, nie wyobrażałem sobie jakoś, po prostu przyszedłem i mam wrażenie, że właśnie, że pan rotmistrz był tutaj obecny w tej przestrzeni, jakby to powiedzieć, takiej wielowymiarowości jego postaci. Tutaj to było, to nie było jakby dobre, to było celujące, nie? I pokazanie człowieka tak wyjątkowego, który żył jakby gdzieś poza schematami, to on kreował, on wyznaczał sobie cele, on budował wspólnotę z ludźmi, gdzie inni by nie, nie chcieli w to wchodzić. Nie? On po prostu biegł gdzieś w tym wszystkim. O to mi chodzi, że to był ktoś, kto, kogo trudno w ogóle jakoś zaszufladkować. I to, wydaje mi się, właśnie to usłyszeliśmy, nie? W tej jest jakby lektor czy narrator, który gdzieś wprowadza, tłumaczy pewne rzeczy, gdzie jesteśmy, w którym miejscu. I ten entuzjazm, mają wrażenie tej, tych młodych ludzi, tych chórzystów, tych, tych dzieci, nie? Że to było takie, właśnie wszystko było autentyczne tutaj, że myślę, że ta postać Witolda Pileckiego dla nich była ważna. Wiedzieli, komu oddają hołd. Po prostu coś pięknego, niesamowitego. I zawsze uważałem, że jeżeli coś się robi dla Witolda Pileckiego, to musi być na najwyższym poziomie. I, i tak było. To było wszystko na najwyższym poziomie. Ta pieśń, hymn, wszystko co nasze Polsce oddamy, właśnie zagwizdane, bo harcerz, było w prawie harcerskim, że harcerz gwiżdże. I to jest jakby jego taka natura, więc to mnie gdzieś tak poruszyło. Oczywiście to, co budował Witold Pilecki w Sukurczach, gdzie, można powiedzieć, budował raj, w którym żył. No i ten polonez, nie? To pokazane było, no, czy można coś piękniejszego, ciekawszego stworzyć? Właśnie polonez jest jakąś kwintesencją polskiej naszej kultury romantycznej, nie takiego piękna. I ten polonez sukurczowski był niesamowity. Co można powiedzieć? No to klaśnięcie, nie? Ten, ten strzał. Oczywiście myślę, że to wszystkich gdzieś też poruszyło, to ten alfabet Morsa. Właśnie dowiedziałem się od dyrygenta, że to było wystukane słowo wiara, nie? No i tak to chyba odczytujemy, że rotmistrz ciągle chce nam coś powiedzieć i ja, ja tak widzę, że gratuluję, ale trudno będzie stworzyć coś jeszcze piękniejszego dyrygentowi.